Błękitny Plus to innowacyjne, bezdymne paliwo produkowane w stu procentach z polskiego węgla kamiennego przez Polską Grupę Górniczą S A. Dzięki unikalnej technologii odgazowania termicznego usunięto z niego znaczną część substancji smogotwórczych i toksycznych, co wpływa na ograniczenie smogu aż o siedemdziesiąt procent. Co ciekawe, Błękitny Plus pali się niebieskim płomieniem, charakterystycznym dotychczas dla gazu i bez wątpienia jest bardziej ekologicznym rozwiązaniem w porównaniu z tradycyjnym węglem. Jego wysoka kaloryczność na poziomie co najmniej dwadzieścia osiem megajouli na kilogram zapewnia dużo ciepła, a produkt po spaleniu pozostawia niewiele popiołu, nie więcej niż siedem procent. Paliwo to może być stosowane w różnych typach pieców, zarówno tradycyjnych, jak i w nowoczesnych, co czyni je uniwersalnym rozwiązaniem dla gospodarstw domowych. Obecnie Błękitny Plus można kupić w sklepie internetowym producenta pod adresem sklep kropka p g g kropka p l oraz w sklepie stacjonarnym K W K Piast Ziemowit, Wola. Więcej informacji na p g g kropka p l w zakładce Sprzedaż węgla, sklepy stacjonarne.